Dziś zapraszam Cię do wyzwania czwartego, gniew i złość. Jest to przestrzeń, która jest bardzo często przez nas spychana, nierozpoznawana albo udajemy, że tych emocji w nas nie ma. Więc w dzisiejszej praktyce będziemy transformować gniew i złość w bardzo silny ogień w Tobie. Więc zapraszam Cię do medytacji. Wyzwanie czwarte. Gniew i złość. Moja kochana, dziś wchodzimy w przestrzeń, która często jest spychana, wypierana albo ukrywana. Gniew i złość. To emocje, które w ciele kobiety bywają trzymane latami, bo były niewygodne, niedozwolone. Ale gniew to mocna energia. To siła, która nieukierunkowana może niszczyć relacje, ranić ciało i osłabiać Twojego ducha. Jednak jeśli go przyjmiemy i uznamy, może stać się ogniem transformacji, który spala to, co nieprawdziwe i zostawia nas czystymi, silnymi, prawdziwymi. Tak więc zapraszam Cię do praktyki. Znajdź ciche miejsce. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Poczuj, że jesteś tu tylko dla siebie. Weź kilka głębokich, spokojnych oddechów. Wdech przez nos i długi wydech przez nos. Wdech, wypełnij ciało światłem. Wydech, wypuść napięcie, ciężar, myśli. Wdech i wydech. Nie spiesz się. Pozwól, by każdy wdech prowadził Cię głębiej do siebie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wyobraź sobie, że stoisz na granicy lasu. Powietrze jest gęste. Wchodzisz do niego powoli, czując, jak przyroda otula cię i chroni. W głębi lasu jest ogniste miejsce, jak święta polana.
Tam czeka na ciebie postać twojego gniewu. Może wygląda jak zwierzę, może jak ty sama, może jak żywioł, ogień, burza, lawa. Zobacz to. Podejdź do niej i spójrz w oczy. Zadaj jej pytania. Dlaczego tu jesteś? Co chcesz mi pokazać? Co noszę w sobie, czego nie wyraziłam? Pozwól tej postaci mówić. Poczuj emocje. Nie uciekaj. Oddychaj głęboko. Wszystko, co czujesz, jest dla ciebie bezpieczne. A teraz, jeśli jesteś gotowa, otwórz dłonie i serce i powiedz: dziękuję ci za to, że mnie chroniłaś, chroniłeś. Teraz wybieram inną drogę. Zobacz, jak energia złości, gniewu zamienia się w ogień transformacji. Oczyszcza twoje pole, wypala lęk, stare historie i cienie. Zostaje tylko czysta siła, prawda, mądrość. Oddychaj. Teraz wyobraź sobie, że siadasz pod potężnym drzewem. Twoje ciało dotyka ziemi. Korzenie drzewa oplatają twoje stopy łagodnie, wciągając nadmiar energii w głąb ziemi. Czujesz spokój, siłę i stabilność. Oddychasz. Wracasz do siebie. Powiedz sobie: mój gniew to nie wróg, to część mojej mocy. Potrafię go przyjąć, uszanować i zamienić w światło.
Weź głęboki wdech przez nos i wydech przez nos. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Powoli poruszaj palcami od Twoich stóp. Poruszaj nogami, rękami, głową. Przeciągnij się. I kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy. Jesteś tu, jesteś bezpieczna i jesteś pełna. Dziękuję Ci za dzisiejszą praktykę. I kiedy ją zakończysz, zadaj sobie pytania: gdzie w moim ciele noszę złość, która nie została wypowiedziana? Jak wygląda mój gniew, kiedy go nie chowam? Komu lub czemu chcę dziś powiedzieć dość? Dziękuję Ci za dzisiejsze wyzwanie i zapraszam Cię już jutro do wyzwania piątego, obfitość.